Minuta, proszę państwa, i zaczynamy. To będzie ta edycja, to będzie to. Oni dowiozą, ja wierzę, że oni dowiozą w tym roku. I mam nadzieję, że w tym roku nie będziemy cisnąć beki z tych ich teaserów. Zapraszam was na stronę fcoins.gg. Możecie tutaj kupić monety do FC25 w najlepszych cenach na rynku. A z kodem OSKAR dostajecie ich 10% więcej. Ponadto jest tutaj pokrywany 5% podatek od EA. Dostawa coinsów jest bezpieczna, a dzięki zautomatyzowanemu systemowi możecie je zamawiać 24/7, a średnia realizacja zamówienia zajmuje 15 minut. Na stronie możecie także sprzedać swoje coinsy, brać udział w konkursach, sprawdzić status zamówienia oraz oczywiście w razie potrzeby skontaktować się z supportem. Także jeżeli jesteście zainteresowani, to zapraszam was do opisu i pamiętajcie o kodzie OSKAR. Oglądamy, później komentujemy. Uwaga!
Oh, it's a beautiful day for football. I hope we see a great game, Stuart.
Well, hopefully we actually see the game today, Derek.
That's more like it. A perfect challenge.
Ey, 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 4 de julio, par de July. Ando con mi prima, los míos en el Bronx, saben la que hay. Con la nota en hoy, por Washington hoy. Willy Colón me dicen el malo. Ey. Vendiendo discos como cuadro Frida.
It's like he's got the ball on a string.
Every goal is the exact same. Ball to him, goal. Ball to him, goal.
Ej, może ja będę?
I don't think he'll be blaming the goalkeeper this year.
Well, it looks like they've been hard at work on that, doesn't it?
I haven't seen that one before, or that one. Oh, finally a bit of physicality in this game. Ah, that's more like it.
What a goal. Get in.
Can they put it all together here? Big chance! And it's a penalty!
Wait, wait, wait. Give people what they want. Give them Zlatan.
Poanalizujmy sobie teraz, panowie, poanalizujmy, bo tu wszystko, wszystko fajnie, wszystko fajnie jak zwykle, trailery zawsze są fenomenalne. Poanalizujmy teraz, mamy czas, obejrzeliśmy, to już koniec, to jest pierwszy trailer, to jest taki trailer zapowiadający gierkę. To nie jest taki, wiecie, trailer jeszcze trybów po kolei, tylko taki, no, taki ogólny trailer. Pierwszy wniosek, jaki chyba wszystkim się nasuwa, znaczy wniosek, to powiedzieli po prostu, że słuchali się społeczności i tam gdzieś pod koniec było napisane, że każdy tryb uległ zmianie. Gdzie to jest? O, znaczy innovation, no że innowacja, innowacja w każdym trybie. Co to będzie oznaczać? Zobaczymy. Na pewno jakieś odbitki, popracowali nad odbitkami, zupdate'owali karierę, to też. Coś z Pace'em zrobili, ale nie wiem co. Bring back tournament, ok. Turnamenty wróciły. Podania będą szybsze. Będzie można grać bramkarzem w Rushu. Znaczy tak mi się wydaje. To chyba tak mi się wydaje, że to jest to, co tutaj oni poprawili, tak? Dribbling będzie bardziej responsywny. Więcej zwolnień i zatrudnień w karierze. Nowe role. No nie, sorry, <laughs> ale o to to nikt nie prosił. Ja nie wiem, co oni wymyślili. No nie wiem, co jeszcze. Fix tackles też było. No dobra, ale jeszcze tak na spokojnie sobie omówmy. No tutaj to są komentarze ludzi. Nie wiem, czy to są prawdziwe, wątpię, bo raczej nick nazywa się Please Fix FC, <laughs> Mystery Ball. <laughs> No to ja raczej nie są prawdziwe niki. Zobaczmy dalej. Coś z Triviala, zobaczymy, dobra. No stadiony pokazali fajnie, no to stadiony to nie interesują. Zobaczmy jakiś gameplay. Jak to wygląda? No tak mniej więcej, nie? I tak wiadomo, że tak to będzie się różniło. Ale co to jest na przykład? Patrzcie na to. Pod Tchouamenim, nie? I pod Musialą. Widzicie to? To pokazuje gwiazdki sztuczek? Pokazuje gwiazdki sztuczek, a to słabszą i lepszą nogę? Coś takiego? Bellingham 4 gwiazdki sztuczek, Pawlowicz 2, lepsza noga prawa, tutaj lepsza noga, no chyba to jest, nie? No jakieś bounce back, czyli oczywiście odbitki. Not anymore, ale odpowiedzieli, ratio, proszę państwa, ratio na Twitterku zrobione. Niby poprawili takle, jak co roku. No tutaj niby ładnie odebrał. Clear standing tackle, tylko nie podoba mi się jedna rzecz, no spoko. Fajnie, że odebrał Hakimi, tylko czemu Marmoush się <laughs> jakby był pijany, ty. <laughs> I leci dalej, będę do przodu, nie?
<laughs> Tutaj widzę, że upada Erling. Tutaj odbiera. O kurna. Ej, patrzcie, jak ta piła się klei. Patrzcie na dół, nie? Patrzcie, patrzcie, patrzcie na Bremera. Skleił piłę. Czyli będzie why not both? O, znowu ratio, proszę państwa, ratio DA. More agility, czyli bardziej no zwinni piłkarze, tak? Oj, sorry. Tutaj jest FC26, tylko że to jest facet, to jest kobieta. Mogli ten sam model dać, chyba że to jest ten sam model. No dobra, more pace. Inaczej, niepotrzebne nam są speed boosty. Na pewno ja bym speed boosty usunął i po prostu zrobił tak, że piłkarz, który jest szybszy, jest rzeczywiście szybszy. A tutaj jest ten ruch Winiego, co on robił na trailerze i później nigdy więcej go nie zrobił. Rok temu, pamiętacie? Było to samo. Tutaj chodzi mi o ruch Mbappe, że on idzie do piłki i wybiega. I tak samo było identycznie rok temu na trailerze. O, widzicie? O kurde, ale dzidę daje ten Mbappe. No ale Tachu go niby dogania w miarę, nie? No nie wiem, zobaczymy. To mi się podobał. Ten klip mi się podobał. Fluid dribbling, czyli płynny dribbling, tak? Jak to rozumiem? No zobaczymy. No szczerze, tutaj to wygląda całkiem fajnie. No całkiem fajnie, nie? No dobra, to jakiś streamer, szkoda, że mnie tu nie ma. No dobra. Każdy gol jest taki sam. Okej, że każdy gol jest taki sam. O, w ogóle, czyli oni poszli w narrację w takim tak. W taką narrację poszli w tym trailerze, że jesteśmy giga sfrustrowani, a oni wychodzą nam naprzeciw oczekiwaniom i robią super grę. Ale będzie do wyjaśnienia, coś czuję, że będzie do wyjaśniania ich długo w tym roku, aczkolwiek obym się mylił. I co to znaczy? Incoming GK Overhaul. Szczerze nie wiem. Wyremontować, okej. Czyli wyremontowali bramkarzy. Przebudowali ich, tak? Nie sądzę, że w tym roku będzie obwiniał bramkarza. Ohohoho, na pewno, nie da się nie obwiniać bramkarza. No obronił jeden strzał, no świetnie. I to jeszcze pewnie, bo miał playstyle. A, kontrolowane odbitki niby. Pff, jak co roku, nie? Jak co roku, kontrolowane odbitki. Passing, jakieś sluggish? Że jakieś zamulone, czy co? O kurna, ale Trikas! Ej, tego nie było chyba Trikasa, co? Jakiś Ronaldo Chop połączony z Elastico, nie? Być może to jest po prostu jakieś combo. Ej, jakie to jest szybkie w ogóle. Trickster Rainbow. O cholera. <laughs> Jo pitole, ale go zakręcił. Off-ball shielding, czyli osłanianie piłki, tak? Osłona bez piłki. O, coś takiego bardziej. A, że taka walka. Smarter GK Movement. <laughs> Ha, na pewno. Już to widzę. Low driven power shot. Jezu, przecież ten low driven w tym roku jest do zatrzymania. Oni jeszcze low driven power shota zrobili? Co to jest? Ja pitole. O kurda, ty, przecież to jest jeden. Przecież to jakiś low driven power shot połączony z fineską to jest przecież. Okej, aha, jakieś challenge są. Score 10 goli w UCL Knockouts. Wygraj potrójną koronę.
Czy jakieś challenge zrobili, tak? Road to Glory, ok. Tutaj sezon bez porażki. Jakiś Golden Era coś było. Jakaś fizyczność, jak jesteś przy piłce. Okej, takie zastawianie się, no spoko. <laughs> O kurna. Dobra, to jeszcze raz te archetypy. No on ball, physicality. Nowe ikony, no to wiemy. To jest chyba Oliver Kahn w takim razie pokazany. Nie wiem, co to jest. Nowe stroje, to tam nie wiadomo. Be a Keeper Mode, czyli można być, wiadomo, tym bramkarzem w Rushu. To jest nowa rola chyba, Inverted Wingback, czyli jakieś odwróceni boczni obrońcy, tak? Odwróceni skrzydłowi? Cofnięci? Nie wiem, jakoś tak. Precyzyjne główki, playstyle z plusem. Okej, to pewnie będzie mocne, standardowo na początku będzie to, wiecie, niewybalansowane. Ale one frame passing? Uproszczone sztuczki, proszę państwa, uproszczone sztuczki. Signature perks. Okej, nie wiem, co to znaczy. Ej, co to było za boisko? High contrast mode? Po co to komu? Co to jest w ogóle? High contrast, co contrast mode? Co to jest w ogóle? <laughs> Dla daltonistów. A, okej, sorry. <laughs> Sorry. Pewnie się okaże, wiecie co? Pewnie się okaże, że to będzie jakieś OP granie, nie? I będziemy grać na tym, na trybie dla daltonistów. Tak jak w Fortnite ludzie grają z trybem dla niesłyszących, bo słychać, bo wtedy pokazują się kroki. I tak samo my będziemy pewnie na tym grać, bo będzie OP. Rebalanced Formation, czyli zbalansowali na nową formację. No tego jestem ciekawy. Ultimate Team Tournament, to wiemy. FUT Compet... Jezu, no możecie tak nie zapieprzać? Ja to mam na 0,5 i dalej jest za szybko. No to fajnie, że wracają takie turnieje drabinkowe. FUT Competitive Camera, to wiadomo, że to będzie do dupy, każdy będzie grał na telewizyjnej 3. More Player Roles. Kurna, nikt o to nie prosił, panowie, naprawdę, nikt o to nie prosił. To nie wiem, Enforce Playstyle? Nie wiem. A Aerial Fortress Playstyle to będzie, wiecie, nowy... No playstyle do główek, no do wyskoku. Dobra, zobaczmy, jak się piłkarze poruszają w ogóle w meczu, nie? Czy wracają? No niby wracają, coś niby się ruszają, nie? Coś tam się ruszają, to jakiś karny może będzie. To trailer FC25, nie wiem, czy chcemy to oglądać dla kontrastu, ale chyba nie. No jeszcze, wiecie co, jedyne co chcę zobaczyć ostatnią rzecz, jakiś kawałek meczu. Jak się poruszają piłkarze, czy w końcu jakoś, wiecie, cały zespół chodzi? No coś tu niby się poruszają, nie? Ten Pawlowicz fajnie kryje. Oby rzeczywiście, wiecie, oby rzeczywiście oni wyszli w końcu na przekór, wzięli wszystkie niepochlebne opinie, a także też pochlebne, ale konstruktywną krytykę jakąś, przekuli w coś dobrego, czyli fajną gierkę. No na to trzeba liczyć tak naprawdę. A jak będzie, zobaczymy. No, trzymam kciuki, żeby to była dobra gra, nie? Bo FC25 postawiło poprzeczkę dosyć nisko.
Naprawdę, tu niewiele trzeba, żeby była lepsza gra niż FC25. Jeżeli posłuchali się rzeczywiście społeczności, a nie tylko tak pierdzielą, to może coś z tego będzie, nie? To może coś z tego będzie. Zobaczymy jeszcze następne trailery chyba są w sierpniu jakoś, gdzieś w połowie sierpnia, tam już będą trailery takie, wiecie, poszczególne. I karierka, i Ultimate Team. No wiem właśnie, że gościu z EA też słyszałem to, że mówił, że jest duży kontrast między edycjami, plus mówił, że nigdy aż tak bardzo się nie posłuchali społeczności. Ale wiecie, no to może być takie pitolenie. Plus pytanie też, jakiej części społeczności się pytali, bo to, że pytali się społeczności, to spoko, ale nie wiadomo, jakie te społeczności jakie ta społeczność miała opinie, nie? I jakie potrzeby. Tak jest. Ej! To jest Ultimate? A rok temu ile kosztowała? Chyba zeszli z ceną, nie? 422 zł. Mi się wydaje, że ona rok temu z 480-90 kosztowała. 509 zł bez promocji, okej. No to spadła cena o 4 dyszki, tak? Rok temu 509, teraz 469 bez tych 10%. Do 26.08 macie za 422 zł. Okej, za 422 zł. No i dostajecie te bonusiki, które tu są. Tylko pamiętajcie, jak już będziecie kupować edycję Ultimate, to kupcie przed 26, żebyście otrzymali wszystkie bonusiki. Dobra, dawajcie znać, co sądzicie o trailerze oczywiście w komentarzach. Jakie macie oczekiwania na FC26. No i czy zauważyliście coś dziwnego już w trailerze, albo coś właśnie fajnego, czego ja nie zauważyłem. Widzimy się w komentarzach i podyskutujemy w komentarzach.